No i właśnie, i ten, ten temat takiego bycia z jednej strony nauczycielem, z drugiej strony jak to robić, żeby w ogóle no nie wchodzić w tę nadodpowiedzialność, no bo dobrze, o ile tam powiedzmy na jodze, no to mówisz ręka do góry, no, noga na dół, wdech, wydech, no to to jest takie oczywiste, ale no na przykład na takich sesjach y, indywidualnych, wiesz, ludzie przychodzą do ciebie, pani, pani, jak ja mam żyć, nie?
Mhm. Mm.
<laughs> No i co mam robić, nie?
Ojej, tak właśnie to tak czasem odczuwam dokładnie, jak to pokazujesz, że to jest takie właśnie czasem desperackie. Ale wiesz co, jak tak teraz e, e, mówisz do mnie o tym wszystkim, to muszę ci szczerze powiedzieć, że gdzieś e, ja mam dosyć duży kontakt z tym e, miejscem, w, w którym ta nadodpowiedzialność się rodzi we mnie, bo ja też byłam taką e, zbawicielką, ratowniczką, e, zawsze lepiej wiedzącą. Dojechałam jakby do tego intelektualnie i jakoś tak poznawczo w kontekście poznawania siebie, że to było też bardzo o tym, że ja, no ja tak chciałabym to powiedzieć, nie powiedzieć, nie, no bo lubię te słowa, ale też ich nie lubię. No bo tak jak się powie, że jestem, jestem starą duszą, już tu wszędzie byłam, wszystko widziałam na tej ziemi, to już wiem, nie, że już w wielu miejscach się zabałaganiłam.